W ogóle patrz, co pokażę, bo teraz trochę tak jest, nie uwłaczając, bo jest taka sytuacja teraz, że nie wiem, czy wiecie, dla tych, którzy nie wiedzą, to informuję. Była taka mini drama Sergiusza ze Szpakiem i Szpaku wygrał Sergiusza licytację na WOŚP i przejedzie się z nim jego autem i spędzi z nim cały dzień. Już jest to oficjalne, że Szpaku wygrał licytację Sergiusza. I wszyscy mówią: Boże, Szpaku ci zajebie, Szpaku cię rozpierdoli, Szpaku cię zabije, Szpaku wybije ci zęby, Sergiusz, jesteś martwy. Zrozumcie jedną rzecz. Po pierwsze, wątpię, żeby ktokolwiek na akcji charytatywnej robił takie rzeczy. A po drugie, pokażę wam, jak wygląda większość gangsta rapu w Polsce. Nie mówię, że jest to o Szpaku, ale największym gangsta raperem w Polsce jest Malik Montana i ostatnio założył fabrykę czekolady. I patrzcie, jaka, jak jego przyjaciele y, byli zajebiści, zajebistymi gangsterami, zanim nie poznali Malika. Tadam!
Siemano, tu Albert i mój braciszek Józef. Chcę wam powiedzieć, że y, kochamy was wszystkich, zajebiście jest tutaj w Polsce, żyjemy tutaj już dwadzieścia cztery lata i będziemy tu żyć bardzo, bardzo długo. Dobry klimat, mi się podoba, wszystko gra.
A tak na serio sprawdzajcie nasze numery. Guber i Optyk.
O P T, właśnie tak.
Na pierwszy rzut oka mówią, że jestem z Afryki. To Polska W W A, na nogach ciemne klasyki, nielegalne nawyki. Instrumental gra, świeży rap każdego dnia z miasta W W A. A.
Teraz sobie wyobraźcie, że ten sam ziomek nagrywa taką nutę i mówi, kurwa, że lata z klamką.
Szybko wyłapał na ryj.
Chłop poszedł na siłownię, podniósł sto kilo na klatę i jest gangsterem teraz.
Na banie, kończymy balet. Najlepszy budzik, syreny nad ranem. Na Wisłostradę jadę Jaguarem. Na całej piździe przed fotoradarem. Nie lubią mnie typy, a kochają funky. Biorę oryginał i pierdolę plastik.
Dwa lata temu się cieszył, że mu granice otworzyli, kurwa, a dzisiaj ch- chodzi i strzela do ludzi na ulicy. <laughs> Gangsta rap w Polsce, skurwysyny! Tak jest, druga Ameryczka, pif paf, pif paf, kurwa. <laughs> Niesamowite, nie? Mam nadzieję, że nie będzie kolejnej dramy i tym razem Alberto Loco nie powie, że mnie y, do Wisły wrzuci czy coś. Siema.
Hej.